Freud twierdził, że zręby osobowości kształtują się w wieku 3, 4, 5 lat. W tym momencie, kiedy dziecko zaczyna już rozumieć, na czym polega prawo, na czym polegają prawa rządzące światem, który je otacza, i zaczyna jakby pokonywać w sobie tę taką naturalną skłonność do spontanicznego reagowania i jakby ta skłonność jest pokonywana, może ładniej powiedziane, przez dorosłych. Dzieci bywają despotyczne i bywają też sytuacje, w których czerpią wzory z życia dorosłych. Chciałbym tę tezę zilustrować reportażem Grzegorza Żeglenia pod tytułem Dzieci ze spalonego domu.
Jeśli tak naprawdę masz wszystkiego dość, śpiewaj razem z nami, a skąd pójdzie złość?
I nie ma co robić, to tu przychodzimy i zaczynamy rzucać. A ganiamy po dachu, rozbieramy dachówki, rzucamy na ziemię. My tutaj rzucamy w te dachy, o widzi pan, i rzucamy w te dachówki, wtedy one spadają i dlatego takiego bałaganu dużo robimy, bo lubimy takie coś.
I się napierdalamy cegłówkami.
Ja znam ulicę od tego zakrętu do tego zakrętu. A mam dość tej ulicy. Ja bym chętnie się stąd wyprowadził. Przez te dzieciaki.
O, tutaj były deski, wszystko zabarykadowane deskami, to zaczęliśmy wziąć cegły i żeśmy zaczęli w te deski rzucać, te deski się połamały i okna żeśmy pootwierali.
No.
Ty kurwa, Żydowo, wyciągasz pieniądze od mojego dziecka, ty złodziejko! Stało mieszkanie puste. 2 miesiące włamała się knechciaczka, która była dozorcą. Mieszkała 2 miesiące w tym mieszkaniu. 8 miesięcy nikt w ogóle nie robił. Był dzwonek, to tuż przede mną dzwonek nawet potrafiła wyrwać. Żyrandol wyrwała ze sufitu.
Jak doszło do tego, że to mieszkanie spłonęło?
No jak? No podpalone je przez pijaków, przecież spali tutaj, przychodzili. Narkoman wąchał klej.
Ja niewidomy będę łobuza ganiał? Bo ja laskę zostawiłem, bo ja właśnie zobaczyłem, dlatego wyszłem. To pan będzie łobuzów ganiał? Oni mnie kamieniami obrzucą?
Obrzucacie pana kamieniami?
Nie, nie raz. To znaczy, że nie, tego pana nie.
Powiedziałeś nieraz.
Ciągle go obrzucamy.
Ale dlaczego obrzucacie pana?
Bo jest brzydki.
Ja... Chciałbym. No.
Kto tutaj rządzi w takim razie?
Kucyki, rodzina.
Ale w jaki sposób oni rządzą?
No to dzieci ale biegają. Który to...
To nie tylko kucyki, może oni też biegają, a to pan na nas gada.
No.
Kurde, ja was obserwuję.
On nie jest kucykiem, on też tu biega, tylko pan na kucyki gada.
Pobiegacie i ja się dziwię, że wam się jeszcze krzywda nie stała. Przecież ta belka może w każdej chwili spaść. A wy tu dachówki tłuczecie, wszystko robicie.
Tak jest.
My dlatego się bawimy, bo nie mamy się gdzie bawić. Jesteśmy od podwórka, wrzeszczą, że mamy iść od ulicy.
Dachówkami.
Jesteśmy od ulicy, wrzeszczą, że mamy iść do parku. W parku jesteśmy, to policja wygania.
Są i policja goni.
Ja się tu bawiłem i będę się tu bawił i koniec. No bo jest tu fajnie. A ja chciałem być kutasem.
Przychodził tu właśnie, wąchał ten klej.
Za dużo dał dawki i umarł już.
A kiedy umarł?
3 dni temu prawie.
A ile lat miał?
17. No młody chłopak. No. Syn go chciał bić, bo ja weszłam do tego pokoju i mówię, chciałam ten tapczan wyciągnąć, nie? Bo ładny tapczan był dosyć. Kaśka zaczęła ryczyć, mówi, Krzychu, mówi, ten mówi, zadusi mamę, zadusi mamę, mama w starej chacie siedzi. I tego Krzysiek wleciał, ale ja mówię, synu, uspokój się, bo ten chłopak mówi, do mnie nic nie ma.
Gonił nas nieraz tutaj.
Gonił mnie, nie gonił, bo ja jak go pizda, to on by się na dachu by się powiesił, na kominie.
Też są ćpuny.
Idą do starej chaty i tak samo ćpają, wąchają, palą papierosy, wszystko. To jest śmietnik. To jest, proszę pana, największy burdel, to jest szkoła podstawowa numer 6.
Te dzieci potrzebują może jakiegoś placu, może jakiegoś klubu, bo to wie pan, park to jest trochę mało.
No dobrze, no można ogrodzić, wszystko ładnie, pięknie, ale nasze dzieci kochane, jak wyjdą na te drzewa, to gołe drzewa zostaną.
Bo wie pan co, mnie to też denerwuje, że na przykład oni tu ten budynek niszczą.
Najbardziej lubimy pomagać w dachach. O, tak jak tutaj nam dachówki pomagali, to żeśmy zrzucali wszystkim na łeb. To jeszcze gnębić takiego człowieczka, co chwilę zaczepia, wszyscy go gnębią.
Dajcie im szansę, tej młodzieży.
Moja Kasia się dobrze uczy, dobre stopnie ma.
Ona się dobrze zachowuje, że dziadka od cwelu wyzywa.
A jak dziadek ją wyzywa?
Takie słowa? Wie pan, co to znaczy cwel?
No ona usłyszała i dlatego powtarzam.
Tak jak wczoraj wyzwała takiego pana i taki pan nas na rowerze gonił.
Właśnie nie, ty żeś wczoraj powiedział i ci zaraz
No, widzi pan? Widzi pan? Ten, o, ten, cały herszt bandy.
Co pan o takim
Cały herszt.
To nie jest herszt, ten tutaj rządzi, tak?
To on rządzi całą tą rozbiórką.
Ty skurwysynie siedziałeś w więzieniu?
Ten łepek powiedział, a nie ja. Co pan ma do mnie?
No jak ty się zachowujesz, powiedz? Jak ten wilczek chodzisz?
Ale on powiedział i dostanę fryza.
Dzisiaj dziecko 10-letnie idzie napada, bo głodne. To ja mam 42 lata, ja przez park nie mogę spokojnie przejść, bo już 3 razy byłem napadnięty. Ja tylko panu powiem, że ja mam 3 razy żebra połamane. Niech pan się przejdzie tą alejką o 21,
Te pedały nie wyrypały.
to pan dostanie nawet kosę w żebra.
Dlaczego się cieszycie?
To jest śmieszne, bo nie trzyma kierownicy i wrzeszczy ole, ole, i wyrąbał w krawężnik. <laughs>
Ja o 2 w nocy się zbudziłem, myślałem, że to te łobuzy podpaliły.
Czyli możliwe, że to dzieci podpaliły.
Kto wie, obyć? Dlatego ja nie wskazuję palcem, że to oni, ale to może być.
Głupią piaskownicę nam nie chcieli zrobić.
Piasku żałują czystego. A dzieciaki się muszą w czarnym bawić.
To jest drugi dziki zachód, bo to jest dzielnica zaniedbana.
Oni wszystko muszą wiedzieć, oni muszą wszystko słyszeć. No i się cieszą.
Ludzie nie mogą nawet po nocach spać, bo oni walą kamieniami, bo to jest łobuzernia. To już jest nie dziecko.
Cicho, matka idzie, cicho i cicho. Dobra, ja idę.